P K P S A realizuje największy w historii program dworcowy, około dwustu dworców, tak naprawdę to jest prawie sto dziewięćdziesiąt dworców. Wartość tego programu półtora miliarda, w realizacji jest sto sześćdziesiąt dworców. Wszystkie są finansowane z P O I S U oraz z programu Polska Wschodnia, a także niewielki wkład jest budżet państwa i środki własne P K P S A. Trzy założenia są najbardziej istotne. Przede wszystkim dostosowanie dworców do standardów związanych z T S I P R M, czyli do osób o ograniczonej sprawności poruszania się i, i niepełnosprawnych. Dwa, modernizacja dworców obejmuje dworce zabytkowe, to jest około sto pięć dworców, które muszą przebiegać, modernizacja których musi przebiegać zgodnie z zaleceniami konserwatora i pod nadzorem konserwatora zabytków. Dworce niefunkcjonalne, w sumie czterdzieści, zostaną wymienione i zostaną zbudowane nowe dworce, tak zwane I D S, innowacyjne dworce systemowe klasy A, klasy B oraz tak zwane dworce indywidualne szyte na miarę. Te dworce to są autorski projekt P K P, zresztą także realizowany w ramach projektu unijnego Intus Tempo, gdzie taki dworzec, demonstrator powstanie w Juracie. Wykorzystują nowoczesne technologie, mianowicie głównie na przykład tą szarą wodę, o której żeśmy mówili, czyli obieg zamknięty, dwa panele foto-, fotowoltaiczne do ogrzewania oraz tak zwany B T M, czyli Building Management System, automatycznego sterowania niektórymi procesami.